Siema, witam was w drugim odcinku z tej podróbki zajebistej z Fortnite. Dzisiaj zagramy sobie w trzy osoby. A więc... Halo. Jak ja jestem niegotowy, to oni są gotowi? Ja przepraszam bardzo, ja jestem gotowy. A oni specjalnie to robią, że nie są gotowi. Czy coś. O! Dobra. To lecimy 3 na 3, panowie. No tak w ogóle witam was w kolejnym odcinku. No, 10 subskrypcji, jest kamerka, no. Jak mówiłem, obiecałem. Gram w słuchawkach, żeby słyszeć grę, a żebyście wy mnie słyszeli, więc... <coughs> Jestem chory, więc przepraszam was za to, że czasem różne rzeczy będę robił. O, mam nie gadać, siema. Siema, ziomek. Aha. Jakaś typiara. Oczywiście. Dobra. Gdzie oni spadają? Spadam tu. <coughs> Dobra. Ja spadam tu. Ja sobie na automatycznie spadnę. Typek mój spada tam. Czekajcie, no. O. Chibi. Sobie tutaj przestawię kamerkę. Oni już tam polecieli. <laughs> Więc zapraszam do subskrybowania i łapkowania mojego kanału. Przepięknego kanału, więc no. Przepraszam, że będę sobie czasem tak nos ocierał, ale mam straszny katar i po prostu no masakra. Nie mogę sterować. Ui. Tu oni spadają, okej. Ja spadnę sobie szczerze tam, gdzie oni. Dobra. Spadnę gdzieś tu. Rozwalę sobie to.
Aha. O kurde. Tutaj ammo do pompy. Gdzie nie mam pompy. Zarąbiście. Okej, tutaj sobie to wezmę, to rozwalę. Okej. Kurde mać. No, ale ciężko mi się gra w luj. O, skrzynka. Biorę, biorę, wszystko biorę. No jaki cep? Kurde mać. O. Coś jednak tu jest. Jak już coś, to mam broń. O, to mam. Zrobiście. Strzela się? Czyżby się strzelał? Janusz się strzela? Tam ktoś to A. Są tu. Co, plecy? Ja na niego cisnę tam. Aha, zabił. Też se zajebałem skara. Dobra, przyładuję sobie to. Przyładuję skara. <laughs> Skara mu zajebałem. Czekaj, drugi się z kimś strzela, czy co? Tutaj nie czaję trochę. Co oni robią? Strefa, strefa. Aha, jesteśmy w strefie, więc tutaj nie mam się co obawiać. Sorry, że sobie znowu przetrę, ale... O body. Masakra z tym. Miałem solo grać, ale jesteśmy w obszarze strefy, więc nie ma co. Pyk, pyk, pyk. Tylko powiem, mam pompę. No i jestem szczęśliwy. Mam przeładowane. To też przeładowane. Sutek w ogóle moi. A on na dole. On gdzieś tam, okej.
Co? Kogo? Nie wiem, ale dostałem. Ja schodzę. Pompę wezmę. Tego pierwszego idę, bo on sam jest. O kuźwa. A ich tam trzech. Jest kara biorę. Dobra, leczę. Lecz. Hello. Dobra. Lecz, leczy. Dawaj, bo ja go leczę. Dobra. Dobra, leży. Wow. Oskar fioletowy. O. Ładne. Co? Ja nie wziąłem jeszcze fioletowego skara, to jestem pojebany. Jaka pompa jest lepsza? Dobra, nie wiem, ale wezmę to. Bandaże za granaty. W sumie okej. Okay. To przeładowane. Prezent. Dzięki. Okej. Tam jest typek. Dobra, lecimy na niego. Skar. Dobra, pompa, pompa. On się tu zabudował. Dobra, kill.
O kurna, zajebał. To nie jest złoty skarb, no właśnie. Bloki, dziękuję. 1000 już w budulcach. O, to chciałem kliknąć. Okej, wszystko chyba w porządku. Kurde, ja mówiłem chyba za cicho. Fuck, chyba za cicho mówiłem, dobra. Dawaj mi. O, za to... Za niego. Halo. Się mi zepsuło. Dobra, walić. Nie, dobra, to wolę. Pompa. Przeładujmy. Skarb. 35. 7. Ja sobie zieloną tutaj wezmę, szczerze. Kurna. Co? 15 bandaży, a tam za dwa to nie. Nie opłaca się. Dobra. Mam 2 kile. Nie wiem, jak tam oni. Dobra. On jest tu, on jest tam, okej. Ja pójdę do tego jeden, bo on jest słabszy i to właśnie jest słabe, bo jakby lepiej byłoby przypilnować go. Dobra, weźmy sobie to. Siema. Siema, mordeczko. Jesteś fajny, ale jesteś słaby, ha. Może tam jakiś ammo będzie, będzie ammo, będzie ammo. Nie ma ammo. Do dupy. Ja idę do tej chaty, zobaczę coś. Zobaczę, czy może coś jest, czy może coś nie ma, czy może coś będzie. Widać, że splądrowana.
O, proszę. Mamy jakieś coś o to, ale co to daje? To jest jakaś bomba? Nie wiem. Tu ją postawię. Czemu nie mogę? A co ona daje? Na pewno to nie jest to, co mnie wypierdala tak wysoko. Przepraszam za słownictwo. Na ogół staram się nie wyrażać, ale teraz tak już mnie pokusiło. Zbierają budulca. Ty gdzie dwójka? Ja do dwójki idę. O, pierniczę. Ale dobrze się złożyło, że na mnie wpadli, bo ja jestem dobry. Sobie wezmę trochę tego. Co kurde. Okej. Pompa. Chodź, chodź, chodź. Leczę. Debilu. Chodź, chodź, chodź. Dobra, ja z tego co widzę jestem taki inny najlepszy. Mógłby mi dać bandaża, ale jak? Jak? Przepraszam bardzo. Co? Kąt. Rozwalą nas. Co to jest? Jakie on ma takie... Dobra, zabił mnie. Dziewiąty team no zajął. Dobra. No i mnie zabił.
Kurna. 9 z 25, okej, no. Nie najgorzej jeszcze tak, nie? Ale 15 minut odcinka. Nie zdążymy już zagrać nic. Jakby co to jest takie łóżko w samochodziki, ale mamy śpię na innym. Okej, brąz 2, no właśnie, a w tamtym odcinku miałem brąz 1, no halo. <coughs> Nie, spierdalaj. Ja chcę duo. Czemu nie mogę? Ja pierniczę. Ja nie wiem, ale to tak jak... Dobra, żegnam się z wami, nara. To był wspaniały po prostu odcinek. I chwilę się... Kurwa. A, dobra, nara. Zapraszam do subskrybowania kanału. Pa. Łapkowanie.